Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Zapraszam do wysłuchania AI Codziennie. Dziś zerkniemy na irańskie próby wpływu na wybory w USA, potem wątek sojuszu AUKUS, który testuje nowoczesną broń z AI, a zakończymy na Kazachstanie, który wykorzystuje AI w monitoringu miejskim. Microsoft ujawnił, że Iran aktywnie próbuje wpłynąć na tegoroczne wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. W ostatnich tygodniach grupy powiązane z irańskim rządem nasiliły kampanię wpływu na wyborców, szczególnie w stanach kluczowych dla wyniku wyborów. Microsoft odkrył, że Iran prowadzi fałszywe strony informacyjne, które manipulują narracją, aby wzbudzać kontrowersje i podsycać podziały polityczne. Co więcej, irańskie grupy wykorzystują metody takie jak spear phishing, aby zdobyć dostęp do kluczowych kont politycznych. A cóż to takiego jest spear phishing? To rodzaj ataku phishingowego, który jest bardziej wyrafinowany i ukierunkowany niż tradycyjny phishing. W odróżnieniu od masowych ataków phishingowych, które są rozsyłane do wielu osób jednocześnie, spear phishing jest skierowany do konkretnej osoby lub grupy osób. Atakujący dokładnie przygotowuje wiadomość, aby wyglądała ona na autentyczną i pochodziła od zaufanego źródła, na przykład od współpracownika, przełożonego lub znanej organizacji. Celem jest nakłonienie ofiary do ujawnienia poufnych informacji, takich jak hasła, numery kont bankowych lub inne dane osobowe, albo do kliknięcia w złośliwy link, który może zainfekować komputer ofiary. Oczywiście działania irańskie mają na celu podważenie zaufania do procesów wyborczych i wywołanie chaosu. Sojusz AUKUS, który tworzą Australia, Wielkiej Brytania i Stany Zjednoczone, zademonstrował nowoczesny system sztucznej inteligencji, który ma potencjał na zawsze zmienić oblicze wojny. W ostatnich testach użyto dronów zdolnych do samodzielnego identyfikowania, namierzania i neutralizowania zagrożeń, co pokazuje rosnącą synergiczność technologii tych trzech państw. Systemy te przetwarzały ogromne ilości danych w czasie rzeczywistym, umożliwiając szybkie i precyzyjne ataki z minimalnym udziałem człowieka, co zwiększa efektywność operacyjną i zmniejsza ryzyko dla żołnierzy. Testy te nie tylko potwierdzają skuteczność AI w operacjach wojskowych, ale również podkreślają znaczenie współpracy w ramach AUKUS, która wzmacnia zdolności obronne wszystkich trzech krajów.
Dzięki temu sojusz AUKUS nie tylko zwiększa swoje zdolności bojowe, ale także wyznacza kierunek przyszłych działań w dziedzinie sztucznej inteligencji i autonomii na polu walki. Przenosimy się do Kazachstanu, który wprowadził sztuczną inteligencję do systemu monitoringu miejskiego, aby skuteczniej odnajdywać przestępców i osoby zaginione. Nowoczesne kamery w miastach Ałmaty i Atyrau już w ciągu pierwszych dni funkcjonowania pomogły zidentyfikować dwie osoby poszukiwane oraz dwie zaginione. AI pozwala na rozpoznanie ludzi nawet w przypadku zmiany ich wyglądu, co zwiększa szanse na odnalezienie ich przez władze. System ten ma być wkrótce wdrożony w innych miastach kraju, co znacząco poprawi bezpieczeństwo publiczne. Kazachstan odnotował już spadek przestępczości, co jest związane z masowym wprowadzaniem monitoringu w przestrzeni publicznej. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Do jutra.
Masz tu AI Codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.